Pojawił się nowy element taktyczny ze strony Sowietów. Po raz pierwszy na dużą skalę użyli oni swoich sił powietrzno-desantowych. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku radzieccy planiści eksperymentowali z siłami powietrzno-desantowymi, stale zwiększając liczbę ludzi w tych jednostkach. W momencie wybuchu wojny Armia Czerwona dysponowała pięcioma korpusami powietrzno-desantowymi, ale większość z nich początkowo była używana jako piechota. We wznowionej ofensywie styczniowej radzieckie siły powietrzno-desantowe zostały zrzucone w sile batalionów w pobliżu Medynia, na tyłach niemieckiego czterdziestego trzeciego Korpusu. Druga operacja rozegrała się nieco na południowy zachód w pobliżu Juchnowa, obejmując rzut o podobnej wielkości i odniosła tylko skromny sukces. Jeden godny uwagi incydent miał miejsce, gdy grupa spadochroniarzy ruszyła w kierunku linii kolejowej, którą mieli zablokować. Tam, gdzie las zbliżał się do obu stron drogi, na torach stał pociąg. Anatolij naliczył trzy kryte wagony i sześć platform z pojazdami. Reszta pociągu była ukryta za zakrętem. Wysłaliśmy zwiadowców. Kiedy wrócili, zameldowali, że przy pociągu jest około plutonu żołnierzy. Ile jest wagonów i platform? osiemnaście. A w ostatnich trzech są jeńcy wojenni. Po krótkiej dyskusji Bałakin i Awdiejenkow postanowili zaatakować i zlikwidować wroga. Grupa Bałakina miała związać walką strażników, podczas gdy Awdijenkow i jego ludzie mieli obejść i wysadzić linię na północ od stacji Miatlewo. Władimir Bałakin miał tylko sześciu żołnierzy i z taką siłą trudno było atakować w dzień po stromym nasypie. Wymagało to odwagi i szybkości. Pierwszymi strzałami spadochroniarze trafili wartownika przy karabinie maszynowym na tylnej platformie, a następnie ostrzelali wagony, w których chronili się przed zimnem i wiatrem żołnierze wroga.